Cześć, widzowie, witam was w dzisiejszym odcinku na moim kanale. Zapraszam na odcineczek. Odcineczku. Gotowi na Halloween. Niektórzy już przyszli, no właśnie. A my się przebierzemy. Julcia ma to ubranie, przebranie. Ej, Julka, zdejmij okulary. Do zabawy będzie potrzebne mi ci okulary. Ja się przebiorę za pająka, ty też. Wszystkie nasze ubranie będą tutaj. Bo myśmy tu się zaprosili do nocowania też. Nie, ja to będę tym, ja będę przebrana za tego, ja będę za pirata. Właściwie to ja chciałam mieć tą paskę. Mam tą paskę, opaskę, ale ona bardziej pasuje do tego pirata. To jest moje przebranie. Moje to będzie to. No, zmywają naczynia. Ładny masz strój, Olga. Ej, gdyś miałaś maskę, ale potem ci po kolorze włosów po włosach. No ładnie wyglądasz. Ej, to ja bym lepiej wyglądał w tej masce. No dobra, to ja lepiej będę wyglądać tak. Ja miałem tak wyglądać, dobra. To tak wyglądać, a ja będę tak. Ale ktoś chce być jeszcze piratem. Ale miał być jeszcze... A to masz być! A faktycznie zapomniałam o tym, że tutaj ty. Juliusia, kiedy przyjdzie ta twoja znajoma? Powinna być za niedługo. Już jest. Mamy dla ciebie strój chyba. Podoba ci się ten pomysł? O taki? Będzie taka twarz.
To żabka będzie dla ciebie za duża. Ale będziesz mieć strój halloweenowy. No, przynajmniej jakieś dzieci na imprezce są tu. Najpierw będziemy chodzić po domach, potem będzie imprezka. I tu mają wejść. Są z waszej klasy. Myśmy coś proszę drugą. Myśmy coś proszę ja. To ja. A to ja. Jejku, za kogo ty przebrany jesteś? Za nietoperza. Ja za pirata. Jest czarownica. Co nie wiadomo co. Jestem przebrana za wampirka. Ja jestem przebrana za kucharza jakiegoś. Jestem przebrana, no właśnie, no jestem podobnie przebrana jak do niego. Jestem przebrana jak ona, tylko inaczej to wyglądam, bo jestem przebrana za czarownicę. Jest jakiegoś wilka. Nie, za to jakiś, wiadomo co, jakieś jedzenie, no jakieś ten garnek, nie wiadomo. No tak dziwnie to wygląda. Ja oczywiście, że ze dzwoneczka. No zgadnijcie za kogo. Aha, wiemy, o kogo chodzi, dobra. Przepraszam trochę za nietoperza, a wy wie, przepraszam pająki. Już się ciemno zrobiło. Chodźmy po domach. Zrobię ciasto za ten czas. No dobra, zaczynamy chodzić. Już jesteśmy ustawieni w drużyny. Jest 5 osób w każdej drużynie jest. W pierwszej drużynie jestem ja. Ja, on, on. W drugiej drużynie są jakieś pająki takie, przebrani za pająki. Julka, Pola, znajoma ja. To znaczy kto? Ja, aha. A w trzeciej drużynie są jakieś czarownice. No, no chodźmy już do tych domów, chodzimy po domach. Myślę, że jedną osobą w drużynie jednak będzie tak lepiej zapamiętać. Dzwonimy, kto tu jeszcze dzwoni? Dzwonek do drzwi, ale nieważne. Co to za alarm? Jejku, to są takie dziwne dzwonek do drzwi. Jeszcze nie wiem, u mnie się zepsuł, musiałam wymyślić coś takiego zakupić. Macie cukierki, cukierek albo psikus. Każdego oczywiście po jednym opakowaniu.
Miła była to nasza nauczycielka, no. W każdym bądź razie znowu idziemy do kolejnego domu. Cukierek albo psikus. Teraz ja zadzwonię. Ja zadzwonię. Nie odzwania. Czy wy jesteście ślepi, czy to nie widzicie, że zostawiam czekoladki na balkonie? Jezu, ja ci kręcę. Ja ci kręcę, jaka dziwna kobieta. Trochę tych mało czekoladek, nie wiem, czy nam na wszystkich starczy. Obok. Jejku, przecież dzwoniliście. A. Dobra. Zostawcie sobie to tymi czekoladkami, nie jabłka. Taka muzyka na Halloween. Otwieram wam, macie tutaj słodycze. Zwiedzania po domach, po powrocie ze zwiedzania po domach. Ciasto zrobiła pewna osoba. No fajna ta impreza.
Co tam? Cukierek albo psikus to... Co? I spóźniliście, ale będzie teraz przychodzimy po domach. Aha, czy wy nie jesteście na imprezę? Dajcie im cukierki z czegoś takiego, z tego. Macie koszyk, trochę kilka cukierków w koszyku. Z tego koszyka, dobra. Dobra, to my idziemy. No. Halloweenową muzykę puszczam. Coś taką dziwną. Koniec imprezy, koniec odcinka.